Cześć, z tej strony Sebastian z kanału Dzikie Rzuty. Dzisiaj przychodzę do Was z takim krótkim materiałem, który będzie znaczy wprowadzeniem do serii kilku materiałów, gdzie porozmawiamy sobie na temat jednego konkretnego systemu. Mianowicie ostatnio zgłosiło się do mnie wydawnictwo Kensumi, które jednocześnie jest wydawcą systemu Zakazane Ziemie, na który aktualnie w momencie nagrywania tego materiału trwa zbiórka. I poprosili mnie jako jednego z patronów tego systemu, żebym troszkę o nią powiedział. Dlatego stwierdziliśmy, że nagram kilka różnych materiałów, gdzie będę przechodził od ogółu do szczegółu i gdzie wam omówię każdą część jakby danego podręcznika, od, począwszy od boxa, po jego zawartość, po bestiariusz, po kampanię, która również się ufundowała. Mm. I po wszystkie inne elementy i omówimy sobie ogólnie, a później szczegółowo. Dzisiaj bardziej będzie to informacyjnie, żebyśmy wszyscy wiedzieli, o czym będziemy rozmawiać i co będziemy oglądać i co wam będę tłumaczył. Więc dzisiaj wam wytłumaczę mniej więcej, czym są Zakazane Ziemie, o co w nich chodzi oraz jak wyglądają, jak wygląda wersja angielska oryginalna, którą posiadam prywatnie, czego się możemy spodziewać i co wchodzi w skład samego boxa, żebyście mogli to zobaczyć. Dlatego nie przedłużając, przejdziemy sobie teraz do części, gdzie porozmawiamy sobie o tym, czym są same Zakazane Ziemie. Dobrze, ale może od początku, czym są Zakazane Ziemie? Zakazane Ziemie zostały oryginalnie wydane przez Free League już trochę temu i na naszym rynku dały się poznać pod nazwą Forbidden Lands. Aktualnie trwa zbiórka przez, wyda- przez wydawnictwo Kensumi, które wydaje u nas hmm, pod właśnie nazwą Zakazane Ziemie. Jest to system typowo staroszkolny, który łączy też trochę nowoczesnego podejścia do grania w R P G. Mianowicie nacisk na klimat, nacisk na narrację i nacisk na minimalną ilość mechaniki dają nam poczucie totalnej wolności. Zresztą o mechanice sobie porozmawiamy zaraz. Na razie przejdźmy do tego, Że sam system jest mocno, ale to mocno nastawiony na eksplorację. Mianowicie my, jako gracze, wcielamy się nie w bohaterów, nie wcielamy się w herosów. Nikt nas, nikt potężniejszy od nas nas nie wysłał na, do Ravenlandu, bo tak się nazywa kraina, w której przyjdzie nam, przyjdzie nam grać. Jesteśmy, czy <laughs> jesteście bandą zwykłych awanturników, łotrów, przestępców i osób, które szukając, jakby to powiedzieć, swojego miejsca na ziemi, udało się do, do Ravenlandu. Miejsca, którego nikt nie zna, którego nikt nie zmapował i którego tak naprawdę e, odkrywanie mm, trwa cały czas. Dlaczego? Bo sam Ravenland był oddzielony przez trzysta lat krwawą mgłą od reszty, od innych krain. Jak powstała sama krwawa mgła? To wiemy tylko z plotek i opowieści i z legend. Co się dokładnie stało, że krwawa mgła się rozwiała i otworzyła, i otworzyła nam drogę do nowej krainy? Tego tu również nikt nie wie. Wiemy tylko jedno. Krwawej mgły się nie dało wcześniej przekroczyć. Każdy, kto się z nią zetknął, ginął. Każdy, kto próbował ją przekroczyć, ginął bez śladu. Nie wiadomo było, co się z nimi dzieje. Czy umierali, czy działo się coś jeszcze gorszego. Tego nikt nie wie. Wiemy tylko tyle, że Ravenland to jest świeży, dziewiczy skrawek mapy, który właśnie my będziemy odkrywać. Sam system jest tak naprawdę bardzo prosty. Nasza postać posiada cztery cechy, każda o konkretnej wartości, szesnaście umiejętności, każda z nich jest, pod, jest podciągnięta pod daną cechę oraz tak naprawdę każda postać ma swoje talenty wynikające z rasy bądź profesji, które tak naprawdę możemy używać. Hmm. Wspomniałem wcześniej o minimalnej mechanice. Minimalna mechanika wychodzi stąd, że domyślnie jest to typowy system freeligowy. Hmm, to znaczy mamy tutaj rzucanie pulą kości K sześć. Po prostu sumujemy sobie ilość jakby w umiejętności do danej cechy, pod którą podlega, tworzy nam się pula kości. Do tego, jeżeli mamy ekwipunek, który też tam nam, nam daje pewne bonusowe kości, to również je dorzucamy do puli, rzucamy całą garścią. Jeżeli mamy szóstki, super, zdaliśmy. Jeżeli nie ma tych szóstek, trudno, stało się. Ale po kolei. Pierwsze co? Jak wspomniałem wcześniej, jest to typowy system freeligowy i wydany troszkę właśnie w ich stylu. Dlaczego tak? Ponieważ to, co mam przed sobą, to ogromne pudło.
Doszły mnie słuchy, że dużo ludzi troszkę jakby jest zakłopotanych, widząc system wydany w pudle. Dlaczego? Ponieważ e, każdy, albo każdy, wiele osób myśli, że jest to zestaw startowy. Czyli posiada takie, powiedzmy sobie, demo gry, taki skrót, skrót zasad, gotowe postaci, e, coś, co ma nas dopiero wprowadzić do pełnej wersji danego systemu. Ważne jest to, żebyśmy sobie zapamiętali przed przyszłymi materiałami, że to, ten box, to jest pełna gra. Nie potrzebujemy do grania nic więcej. To pudło zawiera wszystko. Podręcznik gracza, podręcznik mistrza gry, mapę, znaczniki, generatory przygód, legend mm, i inne rzeczy, które są potrzebne do grania. To jest pełna gra wydana w pudle. Jeżeli kojarzycie inne systemy od Freliga, na przykład takie jak Twilight dwa tysiące, takie jak Dragonbane, to również są pełne gry wydane w boksie, gdzie w danym pudle mamy wszystko, co jest nam potrzebne i niezbędne do rozgrywki. Jest to pełna gra, po prostu zapakowana, wygodne i łatwe do przenoszenia pudło. W środku są dwa podręczniki obite w ekoskórę. Zresztą ja je Wam w ogóle pokażę. Bo tutaj sobie przejdziemy troszkę do omówienia tego, co jest, a potem sobie po prostu pogadamy troszkę o mechanice. Po pierwsze, pudło to nie jest, on, widzicie, ono nie jest małe, ale zawiera mnóstwo rzeczy i no, musi takie być. Pierwszą rzeczą, którą tutaj mamy, jest podręcznik gracza. To wszystko jest po prostu obite ekoskórą. I jest to wersja standardowa. To nie jest to, co właśnie trzymam w rękach, to nie jest żadna wersja premium, deluxe, limitowana kolekcjonerka, nie. To jest wersja standardowa podręcznika. Podręcznik w tym rozmiarze, obity ekoskórą, z tymi grawerunkami, z tymi malunkami. Tu mamy wszystkie możliwe zasady, jakie potrzebujemy do rozgrywki. Od tworzenia postaci z kilkoma grywalnymi rasami, często bardzo typowymi dla systemu fantasy, mianowicie ludzie, półelfy, krasnoludy, orkowie, mm, wilkuny bodajże, nie, mam nadzieję, że nie przekręciłem nazwy, gobliny e, oraz wszystkie profesje, które przyjdzie nam wybierać, łącznie z rozpisanymi talentami i z rozpisaną mechaniką i wszystkimi tak naprawdę innymi też mechanikami, bo mechaniką jakby samych testów umiejętności, forsowania tych testów, e, mechanikę zarządzania naszą twierdzą, mechanikę oblężeń, bo również ona tutaj jest. Tak samo mechanikę eksploracji i pokonywania mapy. I ta mapa jest też ważna, do niej zaraz sobie przejdę. Mm.
To jest pierwszy podręcznik. Jak widzicie, no tak naprawdę mam nadzieję, że trzymam go dobrze. Tak się w ten sposób się prezentuje. Podręcznik Mistrza Gry to jest w ogóle osobna księga, która jest skierowana tylko i wyłącznie do, jak sama nazwa wskazuje, do mistrzów gry, do osób prowadzących, do mistrzów, mistrzyń gry, e, która zawiera wszystkie nam potrzebne porady oraz e, dodatkowe zasady mechaniki i pomoce, które urozmaicą tylko naszą rozgrywkę. E, oraz zawiera mnóstwo przydatnych informacji odnośnie świata, odnośnie jak prowadzić tą rozgrywkę, żeby była ciekawa, w tym też bardzo ważną w tym systemie mecha- e, mechanikę eksplora- eksploracji i pokonywania heksów. Dalej. Dalej mamy ogromną mapę. I ogromną, nie mówię tego na wyrost, bo ta mapa jest naprawdę spora. Mianowicie to jest taki kawał mapy. Jest bardzo szczegółowa na, gru- na, grubym, na grubym papierze. Ona jest w ogóle dwustronna, bo macie z tego, co zauważyłem generalnie tak. Ona jest dwustronna i to nie bez powodu. Dlaczego? Dajcie mi sekundę, zaraz, zaraz do tego przejdę. Taki zeszyt, czy bardziej taki folder, gdzie mamy mnóstwo tabelek i generatorów do różnych przygód, przygód, legend, encounterów, które możemy sobie wykorzystywać. Eee, niekoniecznie losując, możemy po prostu sobie wybrać, co nam aktualnie pasuje i wplatać to w przygodę bądź e, samą rozgrywkę. Też to jest bardzo przydatne narzędzie i jest głównie skierowane właśnie do mistrzów gry. To jest taki, taka dodatkowa po prostu pomoc dla nas. Wiadomo, podręcznik mistrza gry czy podręcznik gracza, one zawierają już mnóstwo innych e, bardzo przydatnych materiałów oraz informacji, ale to jest takie uzupełnienie tego jeszcze, żeby po prostu podbić jakby wszystkie tak naprawdę smaczki, bo tutaj też są wszystkie jakby też generatory backstory, czyli historii naszych postaci, które sobie możemy wykorzystać. Co też nam rozwija jakby samą rozgrywkę. Kolejną rzeczą, to, to, muszę, to, to muszę akurat wyciągać ostrożnie, są takie naklejki, wlepki. Jest ich niemało. Dlaczego? Tudzież ponieważ każde z nich są podpisane nazwami miast lub, lub mają konkretne ikonki lokacji. Dlaczego? Ponieważ z racji tego, że Zakazane Ziemie, Ravenland w sumie tak naprawdę, jest krainą niezbadaną, jest krainą jeszcze niezmapowaną, jest dla nas miejscem obcym, które dopiero my odkrywamy, a że sam system jest nastawiony mocno na eksplorację i pokonywanie heksów na mapie, W trakcie naszych przygód i przemierzania całej krainy, to nigdy nie wiemy, na, na, na co trafimy. Często, jeżeli gracie stricte by the book, to również i mistrz gry nie wie, co tam będzie. I teraz pytanie, czy mój kot strąci mi kamerę, czy nie? Nie, nie strącił mi kamery. <laughs> Często, jeżeli gracie by the book, no to pokazanie każdego heksa to jest losowanie, co się znajduje w kolejnym. Co też nam daje to, że twoja grupa albo grupa twoich znajomych, którzy będą grali w Zakazane Ziemie, mapa wasza i ich będą się od siebie mocno różnić. Każda będzie inna. I to jest właśnie też siła Forbidden Landsów, że mapy są bardzo jakby indywidualne, w zależności od tego, jak gramy, gdzie chodzimy, co się aktualnie dzieje, że my mamy realny wpływ na to, co jest aktualnie na mapie. Hmm. I ta mechanika podróży naprawdę to nie jest, ona nie jest uproszczona, to nie jest jakaś tam prosta mechanika, że rzuć paroma kostkami i zobaczymy, co się stanie, tylko jest to bardzo szczegółowa i bardzo, bardzo sprawdzająca się w trakcie rozgrywki i pomagająca nie tylko mistrzowi gry, ale też urozmaicająca, trudne słowo, rozgrywkę graczom, ponieważ jest to taki bardzo miły i bardzo przyjemny element zaskoczenia, który mamy. Dobrze. To był sam box. Wszystko, co w nim było, to Wam pokazałem. Dwa pełne podręczniki, które stanowią zawartość tego boxa. Mapa dwustronna, która jest naprawdę spora. Do tego folder z wszystki-, z dodatkowymi rzeczami odnośnie kreowania naszych postaci, odnośnie generatorów potworów, generatorów yy, też podróży samej i samych legend, które możemy usłyszeć w trakcie rozgrywki, które nas naprowadzają na jeszcze inne miejsca na mapie i nam tworzą, i nam bardziej tą, bardziej tą mapę rozwijają. Trochę się zatrzymałem przy tej mechanice jakby podróży, ale ona jest naprawdę, ja tylko liznąłem po prostu czubek góry lodowej, jeżeli tylko w kolejnych materiałach, jeżeli dojdziemy do właśnie konkretnego podręcznika, to ją sobie bardziej zgłębię i Wam pokażę dokładnie co i jak. Kolejną rzeczą, która jest w, w wspieraczce, którą będziecie mogli zdobyć, jeżeli wykupiliście odpowiedni pakiet lub po prostu będziecie chcieli sobie kiedyś kupić po prostu Zakazane Ziemie, jest to Book of Beasts, czyli Księga Bestii. Ona została również wydana w, eko, w ekoskórze, Ty, tylko tym razem jest w kolorze niebieskim.
Ona zawiera pełny bestiariusz ze wszystkimi statystykami, ze wszystkimi e, ruchami potworów, z ich opisami, ich umiejscowieniem w świecie oraz w legendach, które możemy sobie wykorzystać, ponieważ każdy podręcznik, który mamy do Zakazanych Ziem, to jest nie tylko jakby e, source book z, albo, albo bardziej podręcznik źródłowy, e, który wykorzystujemy dla czystych statystyk i po prostu jako taką pomoc w trakcie rozgrywki. Każdy potwór ma swój też lore. I ten lore jest tutaj opisany. Bardzo szczegółowo, bardzo dobrze i możemy to wykorzystać tak naprawdę w trakcie naszej rozgrywki, gdzie to jest też dla nas pomoc, jako dla mistrzów gry, żeby bardziej jakby ten świat żył, był bardziej autentyczny i żeby te spotkania z tymi stworami nie były takie, że tak powiem, na siłę, tylko jeżeli faktycznie mamy przykładowo opis trolla rzecznego, to wiemy, gdzie go możemy spotkać, wiemy, jak się zachowuje, wiemy, jakie są jego statystyki, jakie są jego ataki, co może zrobić, jakie ma możliwości i co się może stać z graczami w momencie, gdy na niego wpadną i no cóż, będą, będą no bardzo, bardzo, bardzo natarczywi. Stworów jest pełny przekrój. Od tak naprawdę bardzo takich klasyk, klasyków totalnie fantaziakowych, mianowicie e, właśnie trolle, nie trolle, gobliny, szkielety, takie wiecie, typowa baza fantasy, po właśnie typowo e, Forbidden Landsowe stwory, przykładowo stwory, które tutaj się pojawiły po pojawieniu się właśnie Krwawej Mgły. Takie bardzo osadzone w lore tego świata. Więc to też fajnie rozwija całą rozgrywkę. Stworów też nie jest mało. Nie powiem wam z pamięci, ile tego jest. W ogóle zobaczcie na ilustrację w środku. No, jest naprawdę mega klimatyczna i naprawdę robi świetną robotę. Ale tak. Yy, ile tu jest stworów tak naprawdę? No, z tego co patrzę, to ich tutaj jest dobre ze trzydzieści plus tych bestii. Nie będę teraz każdego liczył, bo każdy stwór ma kilka stron opisu tak naprawdę, bo to są właśnie, tak jak wspomniałem wcześniej, to są to opisy samego potwora, jego historii, lore, umiejscowienia w świecie. Mm, oraz tak naprawdę jego stat bloki. Każdy stwór tak naprawdę posiada własnego arta. I to nie jest taki po prostu, wiecie, chamski, cukierkowy art, który nam e, tak naprawdę jest tutaj wrzucony, tylko są to takie bardziej już, wiecie, ryciny, ilustracje, takie dosyć ciężkie właśnie ołówkiem, takie właśnie staroszkolne, żeby nadać nam tego klimatu. To, co wam akurat pokazuję, to jest Twisted End.
Czyli jakiś wypaczony drzewiec. Mm, dobrze. Słuchajcie. Kolejną rzeczą jest... A to spoko zostawię na koniec. Dalej. <laughs> Kolejną rzeczą jest card deck. Bardzo, bardzo pomocny w rozgrywce. Bez niego da się grać, bo to, co tak naprawdę rzeczy, które mamy w podręczniku, one również są na tym deku. Mówię tutaj głównie o przedmiotach. Ale ten zestaw kart, on bardzo, ale to bardzo ułatwia życie. Dlaczego? Ponieważ po pierwsze, mamy tutaj kilka kart wierzchowców, ponieważ krainę możemy pokonać pieszo lub właśnie kupić, <laughs> lub tak naprawdę sobie skołować, pożyczyć na czas nieokreślony w bardzo dynamiczny sposób czyjegoś wierzchowca. Mamy tutaj karty właśnie artefaktów. Czym są artefakty? Artefakty są to przedmioty takie już bardzo, bardzo, ale to bardzo specjalne, które dodają nam specjalne, to się, to się nazywa w oryginale Artifact Die, czyli kość artefaktu. Czym jest kość artefaktu? W Forbidden Landsach, poza samymi kaszustkami, czasami, ale to czasami nam dojdą właśnie wynikające z danego posiadanego artefaktu dodatkowe kości, które otrzymujemy podczas rzutu. Czyli jest to K osiem, K dziesięć, K dwanaście. Te trzy rodzaje kości nam dochodzą do każdego rzutu i możemy tak naprawdę sobie zwiększyć szansę na sukces, jeżeli korzystamy z danego artefaktu. Brzmi to fajnie, w praktyce taki artefakt ciężko jest zdobyć. To ma być nagroda dla nas. To nie jest D and D, gdzie legendarne przedmioty i przedmioty magiczne się sypią na każdym kroku. Nie. Tu jeżeli zdobędziecie jakiś artefakt, jest to faktycznie, możecie czuć, że zrobiliście coś zajebistego, albo że mistrz gry faktycznie was ocenił. Kolejną rzeczą, taką ułatwiającą rozgrywkę, są to ponumerowane karty. Od jeden do dziesięciu. Po co one są? One są nam potrzebne dlatego, że kiedy zaczyna się walka, kiedy już nie ma, przekroczyliśmy ten punkt, gdzie już nie można uniknąć tego konfliktu, no to trzeba wylosować inicjatywę. Inicjatywę losuje się nie na zasadzie rzucania kostką, tylko po prostu mistrz gry wyciąga konkretną ilość kart. Oczywiście tylu jest graczy i tylu jest przeciwników. Kładzie je zakryte na stole. Każdy bierze po jednej.
i losuje sobie po prostu jedną kartę, bierze ją i widzi, jaki ma numer w kolejce. I to jest naprawdę ułatwiające życie, bo karty, te, które tutaj mam, faktycznie wszystko przyspieszają. Wiadomo, możecie użyć karteczek, możecie użyć czegoś innego, tak? Ale to tak naprawdę jest mega ułatwiacz, ponieważ karty również, nie wiem, czy to kamera uchwyci. Karty również, mam nadzieję, mam nadzieję, że mnie chwyci, że chwyci. O, coś widać. Karty posiadają też na brzegach skróty dostępnych dla Was akcji. Po prostu macie, w momencie jak macie kartę przed sobą, no to jeżeli wykorzystacie akcję wolną lub szybką, bo te macie dostępne, no to po prostu kartę odwracacie i wtedy w momencie już wiecie, że się wypsykaliście ze wszystkiego, co było dla Was dostępne. I po prostu kolejka idzie dalej. Więc one posiadają też skrót jakby tego, co możecie w trakcie rundy zrobić, jakie macie rodzaje akcji. Czy macie, czy to akcja szybka, wolna, tutaj jeszcze, albo nie użyliście w ogóle żadnej akcji. Dodatkowo są też karty manewrów. To jest na taki kart. Te karty tak naprawdę można wykorzystać, jeżeli mamy oczywiście manewry i chcemy, i chcemy wykorzystać, do tak naprawdę pamiętania i, wie, i wiedzenia, co możemy aktualnie zrobić i co dany manewr robi dla nas, naszym przeciwnikom. Lub jeżeli ktoś wykorzysta taki manewr przeciwko nam, no to będziemy też wiedzieli, co, na, co, na, co, nas, co nas czeka. Dlatego też... Nie, przepraszam, mój kot się właśnie bawi pluszakiem. Eee, to były tak naprawdę karty. No i teraz chyba najlepsza rzecz i rzecz, która, z którą ja prywatnie miałem dosyć spory problem. Hmm, mianowicie bardziej chodzi mi o podejście do tego, ponieważ jest to kampania Raven's Purge. Ona się również ufundowała, również wchodzi, będzie wchodziła w skład zestawu, który otrzymacie od tam danego progu, jaki spaliście. Jest to kampania bardzo, bardzo długa i bardzo też szczegółowa. Może się nie wydaje taka, bo to jest jedna książka, która niespecjalnie jest gruba, ale cały trik polega na tym, że ta kampania ma swój wątek.
Ma motyw przewodni. Ma swojego questa, którego musimy wykonać. Ale jest też stworzona w formie sandboxa i nie ogranicza, nie narzuca nam żadnego, żadnej konkretnej ścieżki, żeby nasze zadanie wykonać. Mistrz gry musi się zapoznać z podręcznikiem, przyswoić go i wiedzieć co, gdzie i jak. Ponieważ gracze mają totalną wolność do eksploracji Ravenlandu, ale grając w tą kampanię mm, macie też konkretne zadanie. Czy, co, czym jest to zadanie? Nie będę tego mówił, nie będę wam psuł rozgrywki. Powiem wam tyle, że to jest jedna z tych kampanii, które są bardzo ciekawe w prowadzeniu, mm, ponieważ wiele kampanii jest, jest napisana w ten sposób, że idziemy od, od punktu A do punktu B, do punktu C, aż tak do punktu Z, gdzie cała kampania się kończy. Że mamy określoną ścieżkę lokacji. Tutaj mamy totalną wolność, piaskownicę i chodzimy gdzie chcemy, jak chcemy, ale z tyłu głowy mamy, że mamy konkretne zadanie. I po pierwsze, to nie jest, to jest nie tyle kampania, co jak każdy podręcznik tak naprawdę w Zakazanych Ziemiach. Jest to również genialne źródło wiedzy o świecie i o samej krainie. Jeżeli nawet nie będziecie tego prowadzić, to i tak warto to przeczytać, bo to fenomenalnie uzupełnia nam całą wiedzę. Wiecie, ja tak mówię, jakbym trochę się tym jarał, ale yy, no cóż, jak zobaczyłem, że to wychodzi, a znałem wcześniej Forbidden Landsy, no to lekko się podjarałem, no to <laughs> napisałem do wydawnictwa Kensubi, czy nie chcieliby mnie jako patrona. No bo troszkę mi zależało, bo to jest jednak jeden z tych systemów, które naprawdę są ciekawe, bo i podejście do rozgrywki w stylu staroszkolnym, prostota mechaniki, e, bardzo otwarty świat, eksploracja, nie wiemy, co nas spotka w tej krainie, e, totalna losowość w miejscach i w lokacjach, a też właśnie forma wydania i forma tak naprawdę e, jak to wygląda pod względem właśnie kostkologii. Hmm. To są wszystkie rzeczy, o, o których będziemy rozmawiać na przestrzeni tych kilku materiałów. Pierwszym materiałem będzie to materiał o podręczniku gracza, Player's Handbook, gdzie Wam omówię krok po kroku, jak wygląda mechanika. Od takiego ogólnego opisu, gdzie już Wam wytłumaczę dokładnie, bo teraz tylko, tylko to liznęliśmy, ale Wam wytłumaczę, jak wyglądają same rzuty, jak wygląda tworzenie puli kości, jak wygląda tworzenie postaci, jak wygląda forsowanie rzutów, bo tutaj w tym systemie możemy rzuty forsować. Jak wyglądają przewagi, kary No i tak naprawdę, co jest więcej w tym podręczniku? Dlatego tutaj sobie omówiliśmy pokrótce, jak to będzie wyglądało. Już mamy mniej więcej równą wiedzę, ja i wy, o czym będziemy rozmawiać. Dlatego tutaj kończę. Zapraszam Was do wsparcia zbiórki, która się kończy już niedługo. I to jest jedna z tak naprawdę kilku ostatnich szans, które macie, żeby złapać swój egzemplarz. A ja uciekam i widzimy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym materiale. Dlatego bardzo Wam dziękuję. Widzimy się niedługo. Cześć.